Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do niego, aby słuchać Słowa Bożego, a on stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: Wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie złowiliśmy, lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie, tak że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jana i Jakuba, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. Lecz Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd będziesz ludzi łowił. I przyciągnąwszy łodzie do brzegu, zostawili wszystko i poszli za nim.
Kiedy się wykona dwa pierwsze kroki, kiedy człowiek spróbuje obudzić sobie pragnienie, a potem to pragnienie próbuje zgłębić i poszukać pragnienia pod pragnieniem, to w pewnym momencie trzeba dokonać kroku trzeciego. I ten trzeci krok jest opisany tutaj. Ta Ewangelia oczywiście przede wszystkim nam się kojarzy z powołaniem na księdza, jeśli tak można powiedzieć. Ale chciałbym, żebyśmy tę Ewangelię przeczytali jako Ewangelię o powołaniu oczywiście w ogóle. Nie o powołaniu na drogę duchowną, tylko o każdym powołaniu człowieka. Najpierw, tak jak zawsze, musimy zobaczyć, co się w tej Ewangelii dzieje, a potem sobie to przyłożyć do tego, co nazywamy pragnieniem i rozpoznawaniem pragnienia. To jest taka scena, kiedy święty Piotr, bo tutaj oczywiście głównie chodzi o niego, ale też pozostali apostołowie, którzy tam wokół się kręcą, zostaje wreszcie definitywnie powołany. Mówię wreszcie definitywnie, dlatego że myślę, że większość z nas ma takie jakieś przeczucie i pojęcie, że apostołowie zostali powołani raz i tyle. I poszło. Jak się Ewangelię czyta, to widać, że nie. Że to nie było tak, że Pan Jezus ich spotkał po raz pierwszy, oni go po raz pierwszy zobaczyli i już poszli i tak zostało. Nie. Można zupełnie spokojnie znaleźć przynajmniej trzy powołania świętego Piotra. A to znaczy, że oni tak od razu i tak natychmiast to za nim nie poszli. Jak się znaleźć w tej Ewangelii? Gdzie tu jesteśmy i co się wydarzyło wcześniej? Otóż Piotr pierwszy raz spotkał Pana Jezusa nad Jordanem, jeżeli pamiętacie. Tam do Pana Jezusa przyprowadził Piotra jego brat, Andrzej. Andrzej powiedział Piotrowi, że jest taki ktoś, o kim Jan Chrzciciel mówi, że to baranek Boży. I Piotr wtedy przyszedł po raz pierwszy. Tam wtedy usłyszał po raz pierwszy, że będzie powołany. Tam usłyszał swoje nowe imię. Tam Pan Jezus mu zmienił imię. I potem po tym wydarzeniu spędzili kilka tygodni razem. Jak się Ewangelię poczyta, to widać, że przeszli z nad Jordanu najpierw do Kafarnaum. Po drodze trafili do Kany Galilejskiej, gdzie było wesele. A to znaczy, że oni spędzili ze sobą na pewno parę ładnych tygodni, bo z nad Jordanu do Kafarnaum to jest tak przynajmniej ze trzy cztery tygodnie, a wesele też zawsze trwało przynajmniej siedem dni, więc oni parę ładnych tygodni ze sobą byli. Może miesiąc, może dwa, pewnie nie dłużej. I potem dzieje się taka dziwna rzecz, której większość z nas nie zauważa. Ja jej bardzo długo nie widziałem w Ewangeliach. Mianowicie Pan Jezus się ze świętym Piotrem i z apostołami rozstaje.
Przychodzą do Kafarnaum, tam jest ta scena, gdzie Pan Jezus uzdrawia teściową Piotra. I potem napisano w Ewangelii, <coughs> że Pan Jezus sam poszedł dalej. Oni zostali w tej wiosce. I jak się okazuje, to nie było tak, że im powiedział, słuchajcie, to tam zrobimy sobie dwa tygodnie przerwy i po dwóch tygodniach ja wrócę i pójdziemy dalej. Tylko jak się okazuje, yy, oni się rozstali. Oni, jak widać w tej Ewangelii, wrócili do swojej pracy. Piotr jest dalej rybakiem, yy, Piotr <coughs> żyje w tej swojej wiosce Kafarnaum, a Pan Jezus przychodzi i napisane, że wybrał jedną łódź, to była łódź Piotra, ale nie widać, żeby oni byli w jakiejś komitywie. Otóż okazuje się, że to pierwsze powołanie było trochę jakby nieskuteczne. W sensie Piotr jeszcze nie zdecydował, że pójdzie na zawsze. Myślę, że w ogóle że to jest bardzo piękne działanie Pana Jezusa, który, które pokazuje pewną delikatność Jezusa w powoływaniu. To jest tak, najpierw go zabrał na kilka tygodni, żeby mu o sobie opowiedzieć. Przypuszczam, że te kilka tygodni u Piotra to był fascynujący czas. Bo przypuszczam, że, no nie przypuszczam, jestem pewny, że Pan Jezus był niezwykle pociągający w każdym możliwym wymiarze jako człowiek. Że jak się z nim przebywało, to się go po prostu chciało słuchać, jeżeli ktoś miał tylko otwarte serce. A Piotr na pewno miał otwarte serce. Że on był tak niesamowity, tak zadziwiający, tak właśnie jakoś tam niebiański, że przypuszczam, że po tych kilku tygodniach oni byli tacy cali, przepraszam za wyrażenie, ale napaleni. Że oni czuli, że dzieje się coś niewiarygodnego. I co potem robi Pan Jezus? Mam takie wrażenie, jakby ich próbował trochę ostudzić. No bo gdzie ich zostawił? Zostawił ich w domu. Dla Piotra to, dla Piotra to oznaczało powrót do zupełnej normalności. Tam w tym domu jest teściowa. Z Ewangelii dosyć łatwo można wyczytać, że to nie była zbyt łatwa kobieta. Że to jest kobieta, która łatwo wpadała w gorączkę. I myślę, że nie chodzi tylko i wyłącznie o gorączkę ciała. Piotr miał żonę, to na pewno. Nie, wie, nie wiemy, czy wtedy jeszcze żyła. Czy był wdowcem, czy nie był wdowcem. Martyrologium rzymskie podaje, że Piotr miał córkę. Znamy jej imię. Czy to na pewno była jego córka? Tego nie wiemy, ale tak podają, że była taka męczennica Petronela, która była córką świętego Piotra. Więc on prawdopodobnie wrócił do normalnego życia. I jak widać, wszystko jest zwyczajnie. Tak jakby Pan Jezus trochę chciał ich ostudzić, żeby tak na hura nie polecieli za nim. I potem po kilku tygodniach, kiedy chodził po okolicznych wioskach, oni pewnie słyszeli z jednej wioski taką wieść, z innej wioski taką wieść, tam coś zrobił, tam kogoś uzdrowił. I pewnie to cały czas gdzieś tam w ich głowach krążyło. Aż w końcu któregoś ranka on wraca. Oni są przy tych łodziach po dosyć ciężkiej nocy, bo jak słyszymy, całą noc pracowali i ani rybeńki, naprawiają sieci i on się zjawia.
I tu się dzieje, myślę, absolutnie fantastyczne i niepowtarzalne spotkanie Pana Jezusa ze świętym Piotrem. Zobaczcie, że ewangelisty w ogóle nie interesowało, co Pan Jezus mówił. Jest napisane, że stał i nauczał tłumy, a nie mamy ani słowa, o czym mówił. Tak ta Ewangelia się koncentruje na Panu Jezusie i na Piotrze, że nawet nikogo nie interesowało, o czym było mówione, czy kogoś uzdrowiono, czy nie. Tylko ta dwójka jest jakby w centrum. Zobaczcie, jaki Pan Jezus w ogóle jest cudowny. <clears throat> Wybiera tę łódkę świętego Piotra, na tą łódkę wchodzi, prosi, żeby trochę odpłynął od brzegu i napisano, że we dwóch usiedli w tej łódce, a Pan Jezus nauczał. Zobaczcie, co Pan Jezus mu robi. Siedzą we dwóch na łódce, na ławce, jak równy z równym. Nie tak, że Pan Jezus jeszcze stoi i naucza, a tu Piotrek tam pomaga coś na dole. Nie. Tylko siedzą we dwóch, jak dwaj nauczyciele. Oczywiście Piotr się nic nie odzywa, tylko Pan Jezus mówi. Ale co to znaczy dla Piotra, przypuszczam? No Piotrek przed sobą widzi całą swoją wioskę, bo tam się zgromadzili wszyscy ludzie. Tam teściowa Piotra stoi, jeżeli żyła żona, to stoi żona, jeżeli tam była córka, stoi córka, stoją jego koledzy i wszyscy patrzą, że Piotrek jak równy z równym z tym nauczycielem siedzi na łódce i we dwóch nauczają. Oczywiście Piotr się nie odzywa, ale siedzi obok niego. Przypuszczam, że Pan Jezus mu to specjalnie zrobił. Znaczy pokazał mu Piotrek, ja cię... No tak to będzie wyglądało przez najbliższe lata, gdybyś ewentualnie poszedł. Że jak mnie zobaczą, to zawsze cię zobaczą u mojego boku. Ale potem Pan Jezus zrobił mu znacznie fajniejszą rzecz. Dlatego, że prosi Piotra, żeby zrobił rzecz absurdalną dla Piotra. I Piotr to wiedział. Mówi, wypłyńmy na głębie i tam będziemy łowić ryby. Są przynajmniej trzy powody, dla których Piotr powinien wiedzieć, że to jest wariactwo i że nie powinien tego robić. Pierwsza rzecz to na głębi nie ma ryb. Ryby żerują tam, gdzie się da dostać do dna. Nie ma ryb na pełnym oceanie, na pełnym morzu. One tam ewentualnie tylko przepływają, bardzo rzadko. Ryby są zazwyczaj w okolicach brzegów, szczególnie na takim jeziorze. Pan Jezus mówi, wypłyń na głębie, czyli zasadniczo, jeżeli jesteś rybakiem, to wiesz, że tam się nie łowi. Druga rzecz. To jest środek dnia. Jeżeli on ich spotkał rano, kiedy naprawiali sieci, no to pewnie nauczał ze dwie trzy godziny, czyli jest pewnie jakaś jedenasta, dwunasta, południe jest. Każdy rybak wie, że w południe się ryb nie łowi. No dlatego właśnie łowili w nocy. Wszyscy rybacy wypływają na łowy w nocy. Wtedy ryby żerują, ryby w dzień śpią. A tu jest samo południe. Pan Jezus mu każe płynąć na środek jeziora i w samo południe łowić ryby, a po trzecie, no wszyscy wiedzą, że tych ryb tam nie ma, bo całą noc łowili.
Więc te ryby są zupełnie gdzieś indziej. Te ryby gdzieś popłynęły. Zobaczcie zresztą, że święty Piotr, kiedy Panu Jezusowi odpowiada, to zaczyna takim zdaniem: ale mistrzu, no całą noc łowiliśmy. On, jak, on jest, myślę, całkowicie przekonany, że wie, że właśnie zrobi z siebie idiotę, jak wypłynie na środek tego jeziora i przed całą swoją wioską będzie łowił ryby w południe. Jak wszyscy jego koledzy rybacy zobaczą, co on robi. I wtedy, przypuszczam, jest tam spotkanie oczu Pana Jezusa i Piotra, bo jest natychmiast to zdanie, ale na twoje słowo, oczywiście, że popłyniemy. Przypuszczam, że Pan Jezus spojrzał wymownie, że On nie pyta, On nie prosi, tylko On mówi, co robimy. Wiecie, co to jest za rzecz? To jest właśnie sposób, w jaki Pan Jezus powołuje Piotra. Co to dla niego znaczy? Pan Jezus się pokazuje Piotrowi jako ktoś, kto potrafi rzeczy, których nikt inny nie potrafi. Tak jakby chciałem powiedzieć takie zdanie. Piotrek, jak ryb gdzieś nie ma, a ja powiem, że są, to one są, chociaż ich nie ma. Jak się ryby w jakimś czasie nie łowi, a ja powiem, że się łowi, no to się łowi, chociaż się nie łowi. Że jak całą noc łowiliście i tych ryb nie ma tam i popłynęły gdzieś indziej, ale ja powiem, że są, to są, chociaż ich nie ma. Znaczy, dla Piotra to było strasznie ważne. Wiecie dlaczego? Bo oni Boga znali jako kogoś, kto jest Bogiem Słowa. Oni wszyscy pamiętali, Żydzi, że Bóg kiedyś jak powiedział, niech będzie światłość, to chociaż jej nie było, to ona się zrobiła. Że jak Bóg powiedział, niech będzie morze, to chociaż go nie było, to ono się zrobiło. Przed nim nagle stoi człowiek, którego Piotr do tej pory zna jako fascynującego proroka. Tyle może o nim wiedzieć. Jako kogoś, kto no, fajnie mówi, kto pociąga tłumy, nawet no, potrafi uzdrawiać. Ale o takich to już słyszano w Izraelu. Takich proroków było dużo. A co mówi mu Jezus? Piotr, ja jestem kimś takim, kto ma takie słowo, że jak powiem, że coś jest, to chociaż tego nie ma, to to jest. Piotr, znasz kogoś takiego? I wtedy w Piotrze musiała, przypuszczam, po raz pierwszy zakwitnąć taka myśl. Tutaj Bóg obok mnie stoi. Bo tylko Bóg ma takie słowo. Żaden człowiek nie ma takiego słowa. Tylko Bóg ma takie słowo, że jak powie coś jest, mimo że tego nie ma, to to będzie. Do czego Pan Jezus zaprosił tu Piotra? Do tego, żeby uwierzył w niemożliwe. Jego powołanie nie polega na tym, że teraz Piotr nie będziesz już rybakiem, ale będziesz chodził ze mną. Tylko jego powołanie polega na tym, że Pan Jezus go zaprasza: Piotr, będziemy robić rzeczy niemożliwe. I twoje powołanie to jest robienie rzeczy, których się nie da robić. Piotr, będziesz wyciągał ludzi z otchłani zła. To mówi mu, kiedy mu mówi, że będziesz łowił ludzi. Ludzie będą siedzieć w morzu, a morze dla Żydów to jest symbol siedliska wszelkiego zła, a ty będziesz ich wyciągał stamtąd. Piotrek, umiesz to? Co odpowiedział? Natychmiast padł na twarz i powiedział: Panie, odejdź ode mnie, bo ja to się nie nadaję.
A Pan Jezus mówi, Piotrek, będziemy robić rzeczy niemożliwe. Myślę, że powołanie Piotra i to, że on tutaj w końcu się decyduje, dobra, pójdziemy, bo napisane jest na końcu, zostawili wszystko, co mieli i poszli. I tu już naprawdę poszli. Już potem nie wrócili. To to powołanie polega na tym, że oni odważyli się na uwierzenie w niemożliwe. I to jest trzeci krok, który jest potrzebny do tego, żeby rozpoznać i zrobić swoje powołanie. Jak człowiek bada swoje pragnienia, <clears throat> jak człowiek bada to, co mu tam się chce, jak potem jeszcze bada jeszcze bardziej i szuka głębiej, to zawsze każde najprawdziwsze pragnienie, które mamy, takie, które rzeczywiście może być naszym powołaniem, to ono w pewnym momencie natrafia na taki moment, ale to się nie da. Bo albo takie warunki życia, albo mam taką historię, albo tego nie umiem, albo za trudno, albo nie ma tego kogoś, albo coś tam. Zawsze jest takie coś, ale tego się nie da. I trzeci krok, który jest potrzebny do tego, żeby wyruszyć, to jest nic innego jak odwaga. To, do czego Pan Jezus go zaprosił, to do odwagi. Czy Piotrek wiedział, co to będzie znaczyło, że oni pójdą razem i jak to się skończy? A w życiu. Czy wiesz, że jeżeli wybierzesz coś, to czy to na pewno będzie to? I czy nie okaże się przypadkiem za dziesięć lat, że to nie to? Ano nie wiesz. I to, co jest potrzebne jako trzeci krok, to sobie tak zbadać opcje i możliwości, pogłębić je najbardziej jak się da, a potem sobie powiedzieć, no to jedziemy. Nawet jeżeli się okaże, że pojechaliśmy nie w tą stronę, w którą trzeba. Ojciec Łukasz zapowiadał, że chciałbym się z wami trzeciego dnia trochę podzielić świadectwem i trochę bym chciał. Ale tylko trochę. Ja o tym, że będę księdzem, wiem od początku życia. I teraz sobie myślicie, no to ten to miał łatwo, nie? Od zawsze wiedział, co ma robić, no to potem już poszło. Nie, nie. To, że będę księdzem, wiem od początku życia. Jak sobie tylko przypomnę, jak miałem lat, nie wiem, trzy albo cztery, to od zawsze wiedziałem, że tak skończę. Natomiast zajęło mi dwadzieścia parę lat życia, żeby przed tym uciekać. Więc to nie jest tak, że jak się wie, to już jest wszystko okej. Gwarantuję wam, że nie. Można wiedzieć i to nic nie zmienia. Ja przez dziewiętnaście lat pierwszych robiłem wszystko, żeby przed tym uciec. I robiłem to bardzo skutecznie. Jestem mistrzem w uciekaniu od tego, czego Pan Bóg chce. Do dzisiaj mam tę zdolność i ją wykorzystuję bardzo często. I mimo, że gdzieś tam pod spodem cały czas wierciło mnie takie coś, to robiłem wszystko, żeby było inaczej. W pewnym momencie zrobiłem rzecz, no właśnie, zrobiłem rzecz najgorszą. Dlatego, że jak już nie mogłem wytrzymać, to stwierdziłem, że no tak daleko to nie pójdę, to wybiorę trochę taką lżejszą wersję. Pierwsze, co zrobiłem, to poszedłem do seminarium diecezjalnego.
Spędziłem tam dwa lata. Wymyśliłem to dlatego, że ja jestem jedynakiem. Moi rodzice oczywiście potraktowali mój wybór jako katastrofę ogólnoświatową i wojnę, wojnę nuklearną, że mam pójść do seminarium. To jest naj, najgorsze wydarzenie w życiu mojej rodziny, jakie się wydarzyło, kiedy im to oznajmiłem. Więc wymyśliłem, że bo chciałem pójść do zakonu od samego początku. Nie wiedziałem jakiego, ale do jakiegoś zakonu, ale wymyśliłem, że nie pójdę do zakonu, no bo to tak daleko i w ogóle jak moja matka by usłyszała zakon, to w ogóle by mnie już po prostu pogrzebała, trumnę wysłała za mną i tyle. Moja mama jak słyszy zdanie zakon, to ona traktuje to tak jak większość ludzi na świecie, czyli zamknęli chłopa i nigdy go więcej nie zobaczę. Więc myślałem, że pójdę do seminarium, no bo będzie bliżej, będę mógł potem mamę wziąć na parafię i tak dalej, nie? Takie standardy. Tak sobie wymyśliłem. Będzie lepszy dostęp. Czyli co zrobiłem? Wiecie, co zrobiłem? Nie zrobiłem drugiego kroku, tak naprawdę. W sensie zostałem na pewnym pragnieniu, ale nie, poje, nie pojechałem dalej. Wybrałem lżejszą wersję. Powiedziałem sobie, no nie, no tak daleko to nie idźmy, zostańmy tutaj, przecież to wystarczy. I to się skończyło tym, że mniej więcej po roku się miałem ożenić. Jak byłem rok w seminarium, to potem wyjechałem na wakacje i tak się zakochałem, że się już miałem żenić. Znaliśmy się przez trzy miesiące z tą panią, z którą się miałem ożenić. I w październiku po tych wakacjach powiedziałem tej mojej pani, że słuchaj, bo ja generalnie to jestem tam po roku w seminarium, w sensie ona wiedziała, nie? Że jestem po tym roku i że ja to tak muszę chociaż pojechać jeszcze jakoś tak to zbadać, nie? Co ja mam to zrobić? I pojechałem na takie rekolekcje na drugim roku seminarium, które rozpoczynają drugi rok seminarium, bo w seminariach jest taki dziwny układ, to jest w ogóle straszliwe, że są trzy miesiące wakacji, kiedy się wyjeżdża z seminarium i w ogóle nie ma nic, nie? W sensie nie ma żadnych zobowiązań, nie ma żadnych ślubów, wraca się normalnie do życia, po prostu. Więc ja wróciłem po tych trzech miesiącach seminarium na tydzień, na rekolekcję. I na rekolekcję przyjechał ojciec Mirosław Pilśniak, którego pewnie niektórzy znacie. Jest w Warszawie na Freta w tej chwili. I prowadził tę rekolekcję. W niczym mnie nie zachwycił. W sensie był w ogóle fatalny. Jak sobie pomyślałem, że Boże, co za ksiądz w ogóle jest. Nudził straszliwie, po prostu przeraźliwie. Jak mi tam potem jeszcze powiedzieli, że to jest z kaznodziejskiego zakonu, wie matko, to jak tacy są kaznodzieje, to już w ogóle. Natomiast czwartego dnia tych rekolekcji, no po prostu dotarło. W sensie Pan Bóg mi powiedział, że mam pójść do tego zakonu. Więc ja tego czwartego dnia poszedłem do niego i mówię mu takie zdanie. Proszę ojca, jestem po pierwszym roku seminarium, mam narzeczoną i będę się żenił. I wymyśliłem w tej chwili, że wstąpię do tego zakonu, co tu, co tu ojciec przyjechał. Tak mu powiedziałem, możecie go zapytać. A on na mnie spojrzał i zamiast mi powiedzieć tam, weź się zastanów, nie, albo w ogóle człowieku idź stąd i się lecz, to mówi, tu masz adres do Poznania, jedź i wstąp.
Ja mówię, co za człowiek w ogóle. Jak się potem okazało, o tym gadaliśmy już kilkanaście lat później, to Mirek mi powiedział, że jak przyjechał pierwszego dnia do tego seminarium, na tę rekolekcję, ja wtedy siedziałem przy ostatniej ławce, bo byłem na, po pierwszym roku, a tam się siedzi w seminariach według roczników. Siedziałem przy ostatniej ławce i mówi tak, spojrzał na kościół, taki, ja już wtedy byłem łysy, nie? Spojrzał, mówi, taki łysy siedzi, mówi, eee, ten to tu nie pasuje. I trzy dni później do niego przyszedłem, więc on nie był w ogóle zdziwiony. Potem musiałem poczekać jeszcze rok, dlatego że nowicjat zaczął się w lipcu, a to już był październik, więc tej mojej pani powiedziałem, że niestety się nie uda. Ona wiedziała oczywiście, że tak będzie. Ma już w ogóle męża, dwójkę dzieci, fantastyczną rodzinę ma. Przeżyłem ten drugi rok, no i potem wstąpiłem do zakonu. Przez cały ten drugi rok mój ojciec duchowny, który mnie wtedy prowadził w seminarium, mówił mi, że to, co robię, to jest największy błąd mojego życia. Że nie wolno mi tego zrobić, że ja uciekam przed seminarium i nie wolno mi wstępować do żadnego zakonu dominikanów. Więc ja w czerwcu wstąpiłem do dominikanów. No i jestem. Napisałem sobie na obrazku prymicyjnym, myślę, że zupełnie nieświadomie i do dzisiaj tego żałuję, takie zdanie z Ewangelii Świętego Jana z dwudziestego pierwszego rozdziału: pójdziesz, gdzie nie chcesz. I tak to dalej wygląda. Z roku na rok coraz bardziej. Ja nadal nie mam pewności, jak to będzie dalej. I nie chodzi mi o to, że zamierzam odejść z zakonu. Nie, nie, broń Boże. Tylko Pan Bóg tę moją drogę wymyśli znowu jeszcze tak, jak mi się wydaje, że to powinno być inaczej. Słuchajcie, studiowałem już na pięciu kierunkach studiów w życiu. Jestem wybitniejszy prawdopodobnie od większości z was. W tym sensie, że próbowałem na pięć tych i wszystkie się okazało, że to nie to, nie? Yy, jedyne, co mi zawsze przyświecało, to właśnie ta Ewangelia. Uwierz w niemożliwe. Nie możesz być, będziesz. Nie da się, da się. Wszyscy ci mówią bez sensu, z sensem. I to jest jedyna właściwa rzecz, którą trzeba zrobić. Jak tylko rozeznacie coś, co do, co, co do czego odczuwacie sensowne pragnienie. Potem sobie odpowiecie na pytanie, czy to sensowne pragnienie to jest dobre, czy złe. No bo w sensie, jak ktoś chce czegoś złego, to za tym pragnieniem nie idźcie. Ale jeżeli ono jest dobre, potem je pogłębicie i wam się to nie zmieni. A potem jednak będą jeszcze inne pragnienia, ale to jedno jednak będzie trochę bardziej. No to weźcie i spróbujcie. Cała filozofia. I nie ma żadnej innej odpowiedzi na to. Nie ma takiego sposobu, że można by usiąść, coś tam zbadać, policzyć, o, o tak, to będę tutaj. Nie. To jest zawsze wyjście takie, jak Pan Jezus zaprosił Piotra. Piotrek, robimy z siebie idiotę, jedziemy na środek jeziora i wierzysz w niemożliwe. Wiecie, wiecie, co się wtedy dzieje? Okazuje się, że niemożliwe jest możliwe.
Jak wstępowałem do Dominikanów, w związku z tym, że mój ojciec duchowny powiedział, że to jest bez sensu, to mi zabronił jakiegokolwiek kontaktu z Dominikanami i czytania czegokolwiek o Dominikanach. Więc ja wstępując do zakonu, nie miałem bladego pojęcia, co to jest za zakon. Nic nie wiedziałem o nich. Miałem straszliwego takiego, no, taką zgryzotę w głowie, jak pierwszego dnia, jak przyjechałem i zobaczyłem, bo tam w Poznaniu był ojciec Jan Góra. Jak go zobaczyłem, to widziałem wcześniej Pilśniaka w białym habicie, a Góra wyleciał w tej takiej czarnej kapie. I jak tam wszedłem, mówię, matko, ja chyba jestem nie w tym domu, co trzeba, w sensie nie w tym zakonie. Bo nie miałem bladego pojęcia, kim oni są i co oni robią. Myślisz, że mi to w czymś przeszkodziło? Nie. Nie. Potem się okazało w nowicjacie, że to, co sobie wyobrażam, że tak życie powinno wyglądać, to właśnie tak wyglądał Dominikanów. Że Pan Bóg mi spełnia każde pragnienie. Że chciałbym, żeby to było tak, a to było tak, a tamto było tak, to nagle mówią mi, że jest tak i tak i tak i tak w zakonie. A ja nic o nim nie wiedziałem. Więc to nie jest tak, że można się przygotować, że można zrobić jakąś fajną robotę i pójść. Nie. Trzeba wykonać te trzy kroki. Pragnąć, potem badać te pragnienia, a potem nie wiedząc zaryzykować. I potem potrzeba już tylko jednego, aż Kościół powie tak. A Kościół mówi tak w małżeństwie, Kościół mówi tak w zakonie i temu tak wtedy trzeba być wiernym. Bo nie chodzi o to, żeby potem po dziesięciu latach sobie powiedzieć, no fajnie, dobra, to teraz spróbujmy dalej i znowu zaryzykujemy, nie? I sobie znajdę żonę. Nie. Kościół powiedział tak. Moje zadanie zostać w tym tak, teraz do końca. I myślę, że tylko tak można rozpoznać to, od czego jesteśmy. Jeśli te dwa pierwsze kroki wykonacie, to potem wykonacie tylko trzeci. Odważcie się i zaryzykujcie.